Mamy sto krów mlecznych, a areał mamy tak sto dwadzieścia hektarów. Z tych dzierżaw mamy połowę dzierżaw.
Wraz z mężem gospodarujemy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Zajmujemy się produkcją mleka i wszelkie uprawy na polach dostosowujemy pod żywność dla krów.
Hodujemy krowy mleczne, z tego najbardziej się utrzymujemy. No i wszystko przez całe gospodarstwo jest skierowane na hodowlę krów mlecznych. Korzystaliśmy z wsparcia unijnego. Na Unię żeśmy zebrali, wzięliśmy trzysta tysięcy pełną pulę. W tym żeśmy kombajn, ten zetor, tą, tą kosiarkę żeśmy wzięli na
Po prostu jesteśmy zwykłymi rolnikami i pracujemy. To jest nasza pasja.
Posiadamy gospodarstwo o powierzchni dwadzieścia siedem hektarów. Częściowo zajmujemy się produkcją roślinną, ale również produkcją zwierzęcą. Produkcja roślinna to rzepak, pszenica, burak cukrowy, reszta z, z napasze. Produkcja zwierzęca to bydło mleczne, opasy i produkcja trzody chlewnej.
Nasion mamy trzydzieści, mamy cykl zamknięty.
No, wsparcie unijne pomogło w naszym gospodarstwie z tego względu, że posiadamy teraz nowy sprzęt i prace w polu ubiegają bez awarii i płynnie wszystko chodzi. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego wsparcia.
Jesteśmy zadowoleni z tego, co robimy, bo no, mamy satysfakcję i są efekty.
Nasza firma powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Założyliśmy ją w trójkę, trzech braci, Jerzy, Krzysztof, Marek. W założeniu pomogli nam głównie rodzice, finansując nas, dopomagając finansowo. Zajmujemy się produkcją ciast i lodów tradycyjnych oraz sprzedażą ich we własnych punktach, które znajdują się w, w Prudniku przy ulicy Ratuszowej, w Opolu ulica Krakowska, Głogówek, Rynek oraz w Prudniku na uli-, na ulicy Jesionkowej. Sprzedajemy gdzieś około rocznie dwóch ton lodów, gdzieś około półtora tony. Dajemy pracę ludziom, To samo i kształcimy uczni w, w tym zawodzie cukierniczym. No i po prostu nasze rodziny mają z czego żyć.
Nasza piekarnia powstała w osiemdziesiątym dziewiątym roku w lipcu. Na dzień dzisiejszy żeśmy są w nowym zakładzie nowoczesnym, który powstał w październiku dwa tysiące dwunastego. Zatrudniamy tutaj osiem pracowników produkcyjnych, mamy pięć swoich sklepów, dużo dajemy, w ogóle dajemy pozostałe pieczywo na rynek lokalny, z którymi, z tymi kontrahentami pracujemy już od dwudziestu czterech latach, lat. I
Rodzinna jest to tradycja, z trzeciego pokolenia jestem z tego zawodu. Obecnie już syn tu pracuje.
pieczemy szeroki asortyment pieczywa, bułki, chleby, chleby różnego rodzaju, wieloziarniste, żytnie, pełnoziarniste, razowe, bułki sezam orkiszowe, alpejskie, pączki, kołaczyki. Ja myślę, że można odpukać, udało nam się. Bo jak żeśmy przystąpili do budowy tej, tego zakładu, to każdy mówi, że żeśmy chyba są nienormalni na dzisiejsze czasy taki zakład swoje, żeby zrobić. Mąż zaryzykował, kosztowało go to dużo nerwów, ale mm, udało nam się. Trzeba powiedzieć, że nam się udało i żeśmy są zadowoleni. W ogóle ludzie mają inne warunki pracy.
Na pewno, bo po prostu żeśmy nie mieli nic i wszystko się po prostu zrobiło tak, że ten zakład powstał tak piękny, że każdy jest zadowolony z tego.